Cześć, tym razem mamy już rozpakowany zestaw M T S Technik. Jest to nowość, zawieszenie gwintowane, numer katalogowy M T S G W V W sześćdziesiąt osiem i jest to gwint do Volkswagena Passata B dwa, Volkswagena Santany i Audi osiemdziesiąt B dwa sedana Coupe i dziewięćdziesiąt B dwa w sedanie. Co tu jest takiego nietypowego? No głównie przód, gdyż jak widzicie mamy wkład, amortyzator sportowy, wkład sportowy i tutaj jest on skręcony w całości, a tutaj rozkręciliśmy go na elementy, bo seryjny amortyzator jest nieodkręcalny, musimy go uciąć i ucinamy go no, według instrukcji w górnej części, tam przy spawie, przy kielichu, i wspawywujemy do niego taką tuleję w tym miejscu. Jest to wszystko w instrukcji pokazane i tą odkręcamy tą nakrętkę. Do tego mamy tutaj klucz, jak widzicie, w zestawie, więc odkręcamy tą nakrętkę z tej tulei, wsuwamy wtedy wkład i zakręcamy wkład w obudowie i w ten sposób z seryjnej obudowy robi nam się gwint i tutaj mniej więcej taki zakres kilku centymetrów regulacji posiadamy. Oczywiście nakrętka HexaCoil z M T S a, ta rozprężna i skręcana, kontrowana za pomocą tej śrubki na imbus. Oczywiście sprężyny są wykonane dla M T S a przez Eibacha. Z tyłu już jest oczywiście inne rozwiązanie, jest typowa kolumna MacPhersona, więc mamy normalnie mm, amortyzatory gwintowane już całe do wymiany. Są kompletne. Nic już nie potrzebujemy tutaj ucinać, przerabiać, spawać i tak dalej. Także zestaw do starych Audi i Volkswagenów od M T S Technik jest już dostępny w naszej ofercie na naszej stronie. Zapraszamy, cześć.